Witam bardzo serdecznie, znaki powietrza, bliźnięta, wagę wodnika. Horoskop tygodniowy dla Was od 18 do 24 lipca. Także zaczynamy karty Tarota i Lenormand. Dobrze, zobaczmy, co będzie się działo w tygodniu. Dobrze, kochani. Zobaczymy. U bliźniąt as denarów, ósemka mieczy, <clears throat> piątka buław, dziesiątka mieczy, paź kielichów, dziewiątka kielichów i dwójka denarowa. As denarów jest dobry początek, dobry czas na rozwój finansowy, podpisywanie nowych dokumentów w finansach. Wtorek również jest tutaj karta internetu, przywiązania oczywiście do pewnych spraw, może do finansów, do domu, ale też tutaj, moi drodzy, troszeczkę czujemy się jak nie tyle, że zablokowani, ale troszeczkę obawiamy się pewnych spraw. I tu możemy mieć dużą intuicję, możemy się obawiać, bo właśnie w środę wychodzi jakaś nieprzyjemna kłótnia. To może być też wtrącanie się innych osób do naszego życia. Uważać proszę na środę. W czwartek, kochani, jest tutaj spadek energii. Możliwe, że po tym środowym dniu, po tej kłótni, spadek energii, trochę będziemy wolniej działać. Też uwaga na różnego rodzaju przeziębienia, czy bóle stawów, czy kości, bo tutaj może nas dopaść jakieś choróbsko, grypa jakaś, czy coś w tym rodzaju. Kochani, nie dla wszystkich, wiadomo, tak? Tutaj może być jakiś koniec, tak? Może być jakaś kłótnia, koniec relacji, coś w tym rodzaju, że tu dziesiątki kończą, tak? Ale też jest i nowy etap zaraz. Moi drodzy, i tutaj też piątek, paź kielichów przynosi nam taki dobry uśmiech losu, niespodziankę, prezent czy zaproszenie, dobre sprawy z młodymi osobami, które podnoszą nas na duchu. Sobota, dziewiątka kielichów, spotkanie w gronie przyjaciół, w gronie rodziny, gdzieś razem świętujemy, jemy dobry obiad czy kolację. No i niedziela, dwójka denarów, też wahanie, czy gdzieś wyruszyć, czy coś robić w życiu.
Też żonglowanie finansami troszeczkę, liczenie na siebie. No, moi drodzy, także tutaj jest takie zastanawianie się w niedzielę. Na przykład, czy wydawać te pieniądze, czy nie, co robić, tak? Dobrze, to tak tydzień się klaruje zdrowotnie. No, przeziębieniowe sprawy, ja bym powiedziała. Bóle stawów kości, uwaga na alergie różnego rodzaju, pokarmowe, sezonowe, ręce, barki mogą dokuczać, ogólnie podwójne narządy. Kochani, to są tylko aspekty zdrowotne, które mogą się przytrafić, ale nie muszą każdemu. Proszę o tym pamiętać. Podróż w Lenormand, tutaj karta krzyża, moi drodzy, kotwicy. I tu sobie dołożymy jedną kartę. Pamiętajcie o tym, tak. Jest tutaj jakaś podróż, to jest zmiana na pewno. Uważajcie, moi drodzy, na siebie na pewno w podróży, ale macie tutaj dobry los i wsparcie, także będzie dobrze. Drogie bliźnięta, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. I teraz przechodzimy, <clears throat> kochani, do wagi. Od 18 do 24 lipca. Zobaczymy, co u naszej wagi. Paź buław, dziesiątka denarów, dziewiątka kielichów, dwójka denarów, piątka kielichów, gwiazda i rycerz buław. Dobrze. Paź buław, dobre wiadomości od rodziny być może. Mamy plan na ten dzień, czy nawet na ten tydzień. Bardzo dobry czas. We wtorek też pokazuje się rodzina, sprawy rodzinne, finansowe. Omawiamy o naszych członkach z naszą rodziną i tak dalej. Moi drodzy, jest tutaj czas takiej dobrej sielanki przez te 3 dni. Ja bym powiedziała również ten poniedziałek, wtorek, środa, że tutaj mogą iść dobre informacje od rodziny o finansach, o jakimś spadku, o czymś tego rodzaju zawiadomieniach. Środa, są spotkania, to może być restauracja, to może być dom, robimy dobre jedzonko, siedzimy razem wspólnie z rodzinką. Bardzo dobry dzień. Czwartek, dwójka denarów, mamy, zastanawiamy się, mamy czas na to, aby podjąć decyzję, wahamy się, czy jechać gdzieś, czy coś kupić, czy podjąć dodatkową pracę.
Na przykład, tak, bo może się trafić jakaś oferta w tym tygodniu dodatkowego zajęcia. W piątek są trochę straty, rozmyślanie nad przeszłością. No, czasem takie dni się zdarzają. To będzie piątek taki troszeczkę sfrustrowany, ja bym powiedziała bardziej. Nie myślmy źle, czarnowictwo odrzucajmy od siebie. W sobotę wyrównanie energii, karta gwiazdy, uzdrowienie, jeśli nawet nas coś bolało w tym tygodniu bądź w ten piątek, to mogła być na przykład sprawa związana z bólem głowy. W sobotę wyzdrowiejemy, poczujemy się lepiej. Mamy nad sobą ochronę z góry, jesteśmy mile postrzegani przez ludzi, lubią nas. Tutaj spełniamy swoje marzenia, możemy nawet sobie coś kupić ładnego. Niedziela też gdzieś wyruszamy, są wiadomości koło nas, jest dużo osób, jest takie ogólnie zadowolenie, tak? Sobota i niedziela, bo karta zmiany, idą zmiany do nas przez rycerza buław, możemy gdzieś wyruszyć, możemy coś załatwić, spotkać się z kimś, dostać wiadomości więcej od różnych osób. Także tutaj mamy dobrą współpracę. W tym tygodniu w zdrowiu drobne przeziębienia, uważajcie na odporność, na dietę troszeczkę uważajcie, bóle głowy, ręce, układ oddechowy. No to takie główne rzeczy, wiadomo, nie dla wszystkich, główne aspekty zdrowotne, które wymieniłam, mogą dokuczyć, ale nie muszą, tak? Kochani, księżyc, wyjaśni się pewna sprawa. Wyjaśni się pewna sprawa związana z jakąś umową, z jakimś prezentem. Możliwe, że ktoś powróci do Was z propozycją albo pracy, albo otrzymacie tutaj właśnie jakiś prezent czy pierścionek, bo jest mężczyzna. Niektóre osoby, do niektórych osób może powrócić mężczyzna, który będzie proponował, tak, będzie chciał się oświadczyć. Niektórzy mogą dostać ofertę ciekawej pracy, tak, z przyszłości. Może kiedyś mieliśmy kogoś, kto nam proponował pracę, a teraz może być tak, że też może to do nas przyjść w tym tygodniu. Także tutaj są dwie opcje. Pozdrawiam, kochani, bardzo serdecznie. Super tydzień dla wagi. Bardzo fajny czas. No i teraz idziemy do wodnika od 18 do 24 lipca. Dobrze.
Dobrze. Wodnik. Dwójka denarów, ósemka mieczy, as kielichów, piątka buław, dziesiątka denarowa, as denarów i rycerz mieczy. U wodnika dobry tydzień również. Dwójka denarów, dwoistość, zastanawianie się, wybór. No, może będziemy coś chcieli kupić, czy sprzedać, czy dodatkowe jakieś oferty pracy mogą przyjść do nas. No, różnie to może być. Będzie jakaś szansa na polepszenie finansów w poniedziałek. We wtorek ósemka mieczy, trochę jesteśmy ściśnięci, zablokowani, trochę się obawiamy przyszłości, możemy szukać czegoś w internecie, możemy, moi drodzy, być przywiązani bardzo do jakiejś rzeczy albo materialnej, albo do jakiejś osoby. Tutaj w środę jest as kielichów, zmienna energia, znów jest energia miłości, szczęścia, harmonii, ale to jest tylko chwilowe, moi drodzy, taka harmonia, spokój, bo w czwartek jest już w tej rodzinie, przy tej rodzinie, przy tej miłości sprzeczka, tak? Ktoś może być konfliktowy, mieszać się w nasze życie rodzinne, także tutaj czwartek proszę uważać na konflikty, sprzeczki. Też przejściowa energia, bo w piątek będzie już dobrze, tak? Jest dziesiątka denarów, mamy rodzinę, mamy dobre finanse, dobre perspektywy. Tutaj mogą przyjść do nas informacje o większej sumie. Możliwe, że to jest jakiś spadek, możliwe, że to jest jakieś obdarowanie od rodziny, coś dobrego, albo też jakaś wygrana. Czy w piątek, czy w sobotę, bo sobotę też jest bardzo dobry czas na finanse, a z denarów mówi o nowym biznesie, początku, dobry status finansowy, nagrody, awanse. No naprawdę tutaj macie fajnie. Walczycie, walczycie w tym tygodniu troszeczkę, drogie wodniki, ale finanse coraz lepsze pod koniec tygodnia. No i niedziela, rycerz mieczy, czy tutaj jakaś wiadomość, ale też do Was przyjść może osoba chaotyczna, nerwowa, która troszkę zamieszania może wprowadzić, albo też takie sytuacje będziecie mieć, że ten dzień nie będzie taki łatwy, bo trzeba będzie wiele spraw załatwić. Tutaj może się też nakładać jedno na drugie zajęcie i też to wyjdzie tak troszeczkę zamieszanie wtedy. Z mojego doświadczenia tak to wszystko wynika z Rycerzem Mieczy, że nie jest czysto klarownie, wszystko jest wszystko naraz, niespodziewanie też.
Dobrze, kochani, Lenormand, karty ścieżki, karty gór, problemów i lis. No widzicie, macie do podjęcia jakąś decyzję. Tutaj wyszła też dwoistość w Lenormand. Będą jakieś problemy z fałszywymi osobami, z zazdrosnymi. No i tak to wychodzi, moi drodzy. W zdrówku na pewno zdrowie, alergie, stany jakieś, katary, drobne przeziębienia, barki, ręce, plecy, kochani, gardło i tak dalej. Uważajcie na przeziębienia. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę dużo zdrowia. Pamiętajcie, aspekty zdrowotne są ogólne dla wszystkich i przyjmujemy tylko po prostu same dobre rzeczy, pozytywne. Wiadomo, lepiej zapobiegać, ale ja nie jestem też lekarzem, tylko po prostu informuję to, co widzę, a Wy nie musicie, moi drodzy, przyjmować tego też do siebie. Pozdrawiam bardzo serdecznie, do usłyszenia.